Chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić szybko jedną myślą sprzedażową Granta Cardone. Mam nadzieję, że znacie człowieka. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że z dobrej strony sprzedażowo. Jeżeli nie, to zachęcam, żeby sobie wyrobić własną opinię. Grant Cardone mówi o życiu w sprzedaży w ten sposób. Przez pierwszą połowę życia płacą ci mniej niż na to zasługujesz. Przez drugą połowę życia płacą ci więcej niż na to zasługujesz. Klucz programu polega na tym, żeby druga połowa życia rozpoczęła się jak najszybciej. I to jest cała myśl. Zauważyłem ostatnio z pewnym przerażeniem, że w zasadzie skończyła się jedna trzecia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i z nie mniejszym przerażeniem zadałem sobie pytanie, czy moi ludkowie sprzedażowi, czy ludzie, dla których jestem cennym głosem sprzedaży, handlowcy, przedstawiciele, sprzedawcy, doradcy, jakkolwiek by to nazwać, szefowie sprzedaży, czy zarabiamy więcej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku niż zarabialiśmy w pierwszej jednej trzeciej roku dwa tysiące dwudziestego? Ja wiem, że to trudne lata, natomiast nawet w porównaniu z zeszłym, ubiegłym rokiem. Czy w tym sensie możesz powiedzieć za Grantem Cardone, bez względu na mój wiek, bez względu na moje doświadczenie, albo bez względu na moją młodość i przebojowość, jestem w drugiej połowie, bo płacą mi więcej niż zarabiałem w pierwszej połowie. Zostawiam Was z tą myślą, z tą refleksją. Wszystkiego dobrego. To były moje dwie minuty.